Święty Mikołaj w moim lokalnym centrum handlowym został pobity na oczach wszystkich za podrywanie czyjejś żony. To wydarzyło się wczoraj, a ja nadal nie mogę uwierzyć, że widziałem to wszystko na żywo. Pozwólcie, że przedstawię sytuację. Moje lokalne centrum handlowe traktuje Boże Narodzenie bardzo poważnie. Mamy gigantyczne choinki, maszyny z fałszywym śniegiem, kolędników spacerujących wokół i oczywiście główną atrakcję Świętego Mikołaja. W tym roku osoba zatrudniona do roli Świętego Mikołaja nie była typowym wesołym staruszkiem z brzuchem przypominającym misę pełną galaretki. Nie, ten facet wyglądał, jakby właśnie zszedł z planu świątecznej komedii romantycznej. Perfekcyjnie przystrzyżona biała broda, oczywiście sztuczna, przenikające niebieskie oczy i linia szczęki, która sugerowała, że spędza więcej czasu na crossficie niż jedząc ciasteczka. Byłem w centrum handlowym z kilkoma przyjaciółmi, po prostu zabijając czas i chłonąc świąteczny klimat. Postanowiliśmy zatrzymać się i poobserwować kolejkę do Mikołaja. Większość to byli rodzice z dziećmi, czekający na zdjęcia i rozmowy o prezentach. Cała scena była naprawdę urocza, dzieci się śmiały, rodzice robili zdjęcia, wszyscy byli w świątecznym nastroju. I wtedy wszystko się zmieniło. Pewna mama, nazwijmy ją Amanda, podeszła z synkiem, który miał może pięć sześć lat. Byli prawie na początku kolejki, a dziecko wyglądało na bardzo podekscytowane spotkaniem z Mikołajem. Amanda, swoją drogą, wyglądała, jakby wyszła z tablicy inspiracji na Pinterestie, uroczy szalik, gładko związany kucyk, a nawet dopasowane stroje z synkiem. Czysta słodycz, prawda? Mikołaj wziął chłopca na kolana i zaczął standardowe mikołajowe rozmowy, pytał o prezenty, mówił o byciu na liście grzecznych dzieci, rozdawał cukierki. Ale wtedy zauważyłem coś dziwnego. Mikołaj co chwilę zerkał na Amandę. Na początku myślałem, że może stoi za blisko albo coś ją rozprasza za plecami, ale nie, on wyraźnie ją obserwował. I wtedy zaczął do niej mówić. Wow, musi pani być najpiękniejszą mamą, jaką dziś widziałem, powiedział z uśmiechem. Amanda nerwowo się zaśmiała, jakby nie była pewna, czy to żart. Wie pani, gdybym nie był świętym Mikołajem, powiedziałbym, że była pani bardzo, bardzo grzeczna w tym roku. Ludzie w kolejce zaczęli szeptać i spoglądać na siebie z niedowierzaniem. Amanda była wyraźnie zakłopotana, ale starała się zachować spokój dla swojego dziecka, które nie zauważyło, co się dzieje. Tymczasem kilka kroków dalej stał mąż Amandy. Nazwijmy go Chad, bo wyglądał jak wcielenie przedtreningówki w ludzkiej formie. Wysoki, umieśniony, w puchowej kurtce North Face, która sprawiała, że wyglądał jeszcze większy. Wyraźnie obserwował całą sytuację i wyglądał na coraz bardziej zirytowanego.
W końcu Chad podszedł bliżej. Nie powiedział wiele, po prostu stanął za Amandą z założonymi rękami. Mikołaj, który już dawno powinien wyczuć sytuację, zdecydował się pójść o krok dalej. Jest pan szczęściarzem, powiedział z uśmiechem. Nigdy wcześniej nie widziałem tak olśniewającej mamy. Tłum zamarł. Można było usłyszeć upadający płatek śniegu. I wtedy to się stało. Chad zrobił krok do przodu i bez słowa wymierzył Mikołajowi cios prosto w twarz. To był pełen siły cios, który powalił Mikołaja na ziemię. Upadł z krzesła, zderzając się po drodze z kawałkiem sztucznej choinki. Dzieci zaczęły krzyczeć. Niektóre płakały, inne stały nieruchomo, patrząc na leżącego na ziemi Mikołaja. Rodzice próbowali zasłaniać dzieciom oczy, a ochrona centrum handlowego rzuciła się na miejsce zdarzenia. Ale to jeszcze nie koniec. Mikołaj, który powinien był zostać na ziemi i przyjąć porażkę, wstał z powrotem. Jego czapka była przekrzywiona, broda częściowo oderwana, a on sam bardziej przypominał zapaśnika W W E niż wesołego staruszka. Wskazał na Chadę i krzyknął. Chcesz walczyć? To walczmy! I tak zaczęła się pełnoprawna bójka w środku zimowej krainy Mikołaja. Chad i Mikołaj wymieniali ciosy, dzieci płakały, rodzice krzyczeli, a ochrona desperacko próbowała ich rozdzielić. W pewnym momencie Mikołaj podniósł dekoracyjną laskę cukrową i rzucił nią jak włócznią, co byłoby zabawne, gdyby nie minęła o włos przypadkowej osoby. W końcu ochrona zdołała ich rozdzielić. Chad ciężko oddychał, ale wyglądał na zadowolonego z siebie. Mikołaj z kolei został wyprowadzony przez dwóch ochroniarzy, krzycząc coś o tym, że tylko był miły. Tłum wybuchł oklaskami, większość skierowana była w stronę Chady. Kilka matek obok mnie szeptało, w końcu ktoś mu pokazał, gdzie jego miejsce. Amanda, która wyglądała, jakby chciała zapaść się pod ziemię, szybko zabrała syna i wyprowadziła Chadę z centrum handlowego, zanim ktoś zdążył zadać pytania. Co do Mikołaja, nie mam pojęcia, co się z nim stało później. Wiem tylko, że pracownicy centrum handlowego próbowali posprzątać miejsce, ale atmosfera była już całkowicie zrujnowana. Żadne dziecko nie chciało już usiąść na kolanach tego Mikołaja po tym, co zobaczyły. P S. Nie nagrałem tego, bo byłem zbyt zajęty przetwarzaniem tego, co właśnie widziałem, ale jestem pewien, że to już gdzieś krąży w internecie. Jeśli wpiszesz Mall Santa Fe dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, na pewno ktoś to wrzucił. T L, doktor. Nieodpowiedni Mikołaj z centrum handlowego flirtował z zamężną kobietą i został spoliczkowany przez jej męża, niszcząc święta dla około pięćdziesięciorga dzieci. Aktualizacja pierwsza. Nie spodziewałem się, że ten post stanie się tak popularny. Na początek, dzięki za wszystkie nagrody i komentarze, śmiałem się do łez, czytając wasze reakcje.
W każdym razie mam aktualizację, bo uwierzcie lub nie, historia nie skończyła się, gdy Mikołaj został wyprowadzony jak odrzucony uczestnik konkursu świątecznego. Po tym, jak Chad, Amanda i ich dziecko opuścili centrum handlowe, wieści rozeszły się błyskawicznie. Zanim dotarłem do strefy gastronomicznej, żeby kupić coś w Chick-fil-A, prawie wszyscy mówili o pobiciu Mikołaja. Ludzie wyciągali telefony, żeby oglądać nagrania z bójki, śmiali się i dyskutowali, czy Chad przesadził, czy Mikołaj zasłużył na lot prosto na podłogę. I wtedy spotkałem kogoś, kto pracuje w centrum handlowym, znajomą znajomego, nazwijmy ją Sara. Pracuje dorywczo jako jedna z elfów przy stanowisku świętego Mikołaja i miała kilka pikantnych szczegółów do opowiedzenia. Okazuje się, że to nie był pierwszy raz, kiedy Mikołaj był, powiedzmy, zbyt miły dla mam w centrum handlowym. Sara powiedziała, że ona i inni pracownicy zgłaszali już wcześniej kierownictwu, że Mikołaj jest zbyt komplementujący wobec pewnych kobiet. Ale ponieważ nie zrobił nic jawnie niewłaściwego, nic z tym nie zrobiono. Kierownictwo uznało, że taki już jest Mikołaj i kazało to ignorować. No cóż, wygląda na to, że ta decyzja odbiła się im czkawką. Sara wspomniała też, że Mikołaj, którego prawdziwe imię to Todd, bo oczywiście, że tak, ma pewną historię. Okazuje się, że Todd nie jest tylko dorywczym Mikołajem, jest także aspirującym aktorem. Zdobył tę pracę przez jakąś agencję zatrudniającą sezonowych animatorów, ale chwalił się innym pracownikom, że to tylko przystanek na drodze do prawdziwej kariery aktorskiej. Miał nawet wizytówki z napisem Todd aktor. Chciałbym, żeby to był żart. Todd jest teraz oficjalnie zbanowany w centrum handlowym. Według Sara kierownictwo odbyło spotkanie zaraz po bójce i natychmiast zerwało z nim kontrakt. Skontaktowali się też z Chadem i Amandą, aby przeprosić i zaoferowali im darmowe karty podarunkowe oraz prywatną sesję ze świętym Mikołajem dla ich dziecka, oczywiście nie z Toddem. Ale posłuchajcie tego, Todd podobno grozi pozwaniem Chadę i centrum handlowego. Sara słyszała, że twierdzi, iż został zaatakowany bez powodu i rozważa podjęcie działań prawnych za szkody emocjonalne. No bo tak facet dostał w twarz na oczach tłumu ludzi, więc można zrozumieć, że jest wkurzony. Ale bądźmy szczerzy, który sędzia potraktuje poważnie sprawę zaczynającą się od gdy byłem przebrany za świętego Mikołaja. Tymczasem Chad zyskuje status lokalnego bohatera. Kilka osób, które były tamtego dnia na miejscu, opublikowało o tym posty w mediach społecznościowych. Ogólna opinia jest taka, że Chad miał rację. Ludzie nazywają go najgorszym koszmarem Mikołaja i mówią, że zrobił to, o czym każdy mąż marzy, gdy jego żonę ktoś nachalnie podrywa publicznie.
Amanda natomiast trzyma się na uboczu i nie dziwię się. Już podczas bójki była zażenowana, więc trudno sobie wyobrazić, że jest zachwycona, że stała się sławna w internecie z tego powodu. I na koniec najlepsze, ktoś znalazł profil aktorski Todda w internecie i udostępnił go w komentarzach pod jednym z wiralowych postów. Okazuje się, że Todd nie tylko próbował zrobić karierę aktorską, miał nawet demo, w którym grał, nie żartuję, przystojnego Mikołaja. Jeden z klipów pokazuje, jak mówi grzeczna czy niegrzeczna, pani Mikołajowa? Dokładnie tym samym flirciarskim tonem, którego użył wobec Amandy. Internet ma z tego niezły ubaw. Tak wygląda obecna sytuacja. Todd jest zbanowany, czat jest lokalną legendą, a centrum handlowe próbuje zamieść wszystko pod dywan, jednocześnie wykorzystując to jako okazję do P R U. Sara mówi, że już planują wydarzenie Spotkaj pomocników Mikołaja, żeby odwrócić uwagę od tego, że ich główny Mikołaj to chodzące naruszenie zasad H R. Jeśli wydarzy się coś jeszcze, zaktualizuję was. Ale na razie niech to będzie lekcja dla przyszłych Mikołajów w centrach handlowych, trzymajcie się scenariusza, a flirt zostawcie na filmy Hallmarka. T L, doktor, flirciarskie zachowanie Mikołaja nie było jednorazowe. Jest zbanowany w centrum handlowym i grozi pozwaniem męża, który go uderzył. Tymczasem internet znalazł jego demo aktorskie i to czyste złoto komediowe. Aktualizacja drugie. Przygotujcie się, bo ta historia właśnie całkowicie wymknęła się spod kontroli. Gdy już myślałem, że saga pobicia świętego Mikołaja w centrum handlowym dobiegła końca, sprawy eskalowały w sposób, którego się nie spodziewałem. Na początek pamiętacie, jak wspominałem, że ktoś znalazł profil aktorski Todda i jego demo? Cóż, stało się to mega wirałem. Twórczyni na TikToku z ogromnym zasięgiem zrobiła o nim cały filmik, nazywając go Mikołajem pułapką na spragnionych, Fest Trap Santa. Włączyła tam klipy z jego demo, gdzie Todd pozuje bez koszulki w czapce świętego Mikołaja. Dlaczego to w ogóle istnieje, Todd? Dlaczego? Ten TikTok ma już ponad dwa miliony wyświetleń, a Todd stał się praktycznie memem. I tutaj zaczyna się ciekawie, Todd wydaje się myśleć, że to jego wielki przełom. Zamiast zejść ze sceny i pozwolić, by szum ucichł, on postanowił pójść na całość. Zaczął publikować filmy na Instagramie, nazywając się prawdziwym Mikołajem i robiąc żenujące żarty w stylu po co mi elfy, skoro mam A B S. Mało tego, zaczął sprzedawać merch. Tak, dobrze czytacie. Todd teraz sprzedaje koszulki z własnym wizerunkiem i napisami w stylu Mikołaj ma cios i ho ho, trzymaj moją brodę. Podczas gdy Todd próbuje zamienić to wszystko w trampolinę do kariery, Chad robi zupełnie odwrotnie.
Z tego, co słyszałem, tak, przeszukiwałem media społecznościowe, Chad nie wypowiedział się publicznie zbyt wiele. W internecie pojawiło się nagranie z siłowni, gdzie ktoś zapytał go o tę sytuację. Powiedział tylko, po prostu chroniłem swoją rodzinę. Krótko, zwięźle i na temat. Totalna energia Chade. Amanda natomiast całkowicie zniknęła z radaru, żadnych postów, żadnych komentarzy, nic. Szczerze jej współczuję, bo przecież nie prosiła, by znaleźć się w środku tego cyrku. Gdybym był na jej miejscu, pewnie piłbym wino i usuwał każdą aplikację społecznościową z telefonu. Centrum handlowe desperacko próbuje opanować sytuację. Oficjalnie zastąpili Todda nowym Mikołajem, ale Sara, moja znajoma, która tam pracuje, mówi, że atmosfera przy stanowisku świętego Mikołaja jest napięta. Rodzice ciągle pytają, czy to ten sam Mikołaj, który brał udział w bójce, a niektórzy żartują, czy nowy Mikołaj będzie trzymał ręce przy sobie. Podobno centrum handlowe próbowało ratować sytuację, organizując wydarzenie Spotkaj renifery, na które przywieźli prawdziwe renifery, aby dzieci mogły je pogłaskać. Ale oczywiście jakiś geniusz wpadł na pomysł, żeby jeden z opiekunów reniferów przebrał się za Mikołaja. To doprowadziło do tego, że jedno dziecko krzyknęło, patrzcie, to ten zły Mikołaj. Biedny gość wyglądał, jakby żałował każdej decyzji życiowej, która doprowadziła go do tego momentu. A teraz jeszcze ciekawsze szczegóły. Todd naprawdę nie blefował z pozwem. Sara powiedziała, że Todd złożył raport do ochrony centrum handlowego i rozmawia z prawnikiem w sprawie zarzutów o napaść. Twierdzi, że po prostu wykonywał swoją pracę, a cios Chade był zupełnie nieuzasadniony. Używa nawet faktu, że centrum handlowe go zwolniło, jako części swojej sprawy, twierdząc, że to było bezpodstawne zwolnienie. Nie jestem prawnikiem, ale trudno mi wyobrazić sobie, żeby sędzia potraktował Todda poważnie po obejrzeniu nagrań. Jest wiele ujęć, na których widać, że Todd zachowywał się jak totalny dziwak, plus są świadkowie, którzy potwierdzają, że przesadził. Ale hej, jeśli chce wydać pieniądze ze sprzedaży swojego gorącego Mikołaja na opłaty prawne, to jego sprawa. Internet też się od niego odwrócił. Na początku ludzie śmiali się z całej sytuacji, ale teraz, gdy Todd próbuje grać ofiarę, nie ma na to zgody. Ludzie przeszukują jego stare posty i znajdują mnóstwo żenujących rzeczy, na przykład zdjęcia w kostiumach elfa z podpisami w stylu Mikołaj ma listę niegrzecznych i jesteś na niej kropka. Jeden z komentarzy pod wiralowym postem podsumował to idealnie, jeśli ten gość jest Mikołajem, to ja przechodzę na religię Grincha. Na koniec trochę plotek o Amandzie i Chadzie. Według kogoś w komentarzach na lokalnej grupie na Facebooku, więc traktujcie to z przymrużeniem oka, Amanda wcale nie chciała, żeby Chad uderzył Todda. Podobno jest bardzo zawstydzona i powiedziała Chadowi, że powinien był po prostu odejść. To podobno wywołało pewne napięcie między nimi, bo Chad twierdzi, że co miałem zrobić? Pozwolić, żeby cię upokorzył przy naszym synu?
Nie mogę potwierdzić, czy to prawda, ale jeśli tak, to współczuję im obojgu. Chad wyraźnie chciał tylko bronić swojej żony, ale teraz oboje tkwią w tym wirusowym zamieszaniu. Tak wygląda obecna sytuacja. Todd próbuje wycisnąć z tego tyle, ile się da, Chad milczy, Amanda unika mediów, a centrum handlowe desperacko próbuje zamknąć temat. Szczerze mówiąc, myślałem, że ta historia była dzika, gdy wydarzyła się po raz pierwszy, ale robi się coraz bardziej chaotyczna. Jeśli coś nowego się wydarzy, dam wam znać. Na tym etapie nie zdziwiłbym się, gdyby Netflix zapowiedział dokument o bójce Świętego Mikołaja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. T L, doktor Todd, gorący Mikołaj, wykorzystuje swoją wiralową sławę, sprzedaje merch i grozi pozwaniem Chada. Tymczasem internet odwraca się od niego, centrum handlowe walczy z kryzysem P R, a Amanda i Chad podobno mierzą się z napięciami w związku. Śledźcie dalej, bo ten chaos jeszcze się nie skończył. Aktualizacja trzecie. Dobra, ludzie, przygotujcie się, bo ta historia stała się jeszcze bardziej szalona. Myślałem, że saga z Mikołajem już się skończyła, ale okazuje się, że jej skutki wciąż narastają jak kula śniegowa. Czuję się jak nieoficjalny dziennikarz relacjonujący upadek Todda, gorącego Mikołaja. Więc Todd oficjalnie złożył pozew. Nie byłem pewien, czy rzeczywiście to zrobi, ale wygląda na to, że jest śmiertelnie poważny. Pozwał Chadę za napaść i straty emocjonalne, a także próbuje domagać się odszkodowania za utracone zarobki, bo twierdzi, że bójka zniszczyła jego reputację jako aktor sezonowy. Na marginesie, jak można mieć reputację jako aktor sezonowy? Ale teraz najlepsze, lokalne media podchwyciły tę historię. Jeden z reporterów zdołał przeprowadzić wywiad z Toddem przed biurem jego prawnika. Na nagraniu Todd stoi w swetrze krzyczącym „Jestem ofiarą” i opowiada o tym, jak jest głęboko traumatyzowany i boi się o swoje bezpieczeństwo. W pewnym momencie mówi nawet: Chciałem tylko szerzyć świąteczną radość, a teraz to ja za to płacę. Bracie, podrywałeś mężatkę przebrany za Mikołaja. Przeczytaj sytuację. Podczas gdy Todd gra kartę ofiary, odpowiedź Chada jest esencją postawy „nic mnie to nie obchodzi”. Kolega z siłowni, w której ćwiczy Chad, tak, świat jest mały, podsłuchał, jak Chad żartował o tym podczas treningu. Podobno powiedział: Jeśli Todd chce iść do sądu, pojawię się z tą samą pięścią, którą zbiłem mu brodę. Tymczasem Amanda wciąż unika rozgłosu, ale krążą plotki. Sąsiad ich rodziny, nie pytajcie, jak to wiem, jestem już za głęboko w tej sprawie, powiedział, że Amanda nie jest zachwycona postawą Chady bez żalu.
Podobno powiedziała mu, że pozew tylko pogorszy sytuację ich rodziny i kłócili się, czy powinien spróbować zawrzeć ugodę. Centrum handlowe próbuje zapanować nad sytuacją, organizując wydarzenie Ekstrawaganza pomocników Mikołaja, aby odwrócić uwagę od bójki. Byli kolędnicy, malowanie twarzy i mini-zoo, ale zgadnijcie, kto się pojawił: fani Todda. Tak, mała, ale głośna grupa ludzi przyszła z transparentami z hasłami typu Sprawiedliwość dla Mikołaja i Chad jest na liście niegrzecznych. Skandowali przed centrum handlowym, robili selfie i nagrywali TikToki. Ochrona musiała ich rozgonić, a całość znowu trafiła do sieci pod hashtagiem Santa Drama. Ale teraz sprawy zaczynają się walić dla Todda. Pamiętacie, jak mówiłem, że ludzie grzebią w jego przeszłości? Ktoś znalazł stary post na Facebooku sprzed kilku lat, gdzie Todd pracował jako elf w centrum handlowym. W komentarzach kobieta oskarżyła go o dziwne zachowanie wobec niej, gdy była na zakupach z nastoletnią córką. Post przeszedł bez echa w tamtym czasie, ale teraz wypłynął na nowo i ludzie zaczynają łączyć fakty. Co gorsza, ktoś wyciekł maile z agencji aktorskiej Todda, które pokazują, że nie został zwolniony przez bójkę, tylko z powodu wcześniejszych skarg. Okazuje się, że agencja otrzymywała liczne raporty o jego nieprofesjonalnym zachowaniu, ale dali mu ostatnią szansę, gdy dostał rolę Mikołaja. Bójka z Chadem była po prostu gwoździem do trumny. Przy tych nowych informacjach internet oficjalnie odwrócił się od Todda. Ludzie robią z niego memy i nabijają się, jak próbował atakować, ale został zaatakowany. Jeden z popularniejszych memów pokazuje Chadę przebranym za Mikołaja z workiem podpisanym Godność Todda i podpisem Prawdziwy Święty Mikołaj przybywa do miasta. Nawet merch Todda nie jest bezpieczny. Ktoś zauważył, że jego koszulki są pełne literówek, na przykład ho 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 me beer, i oskarżył go o oszukiwanie ludzi, sprzedając kiepskiej jakości produkty za trzydzieści dolarów. Teraz ludzie domagają się zwrotu pieniędzy, a Instagram Todda został zalany komentarzami w stylu już nie taki wesoły, co? I jeszcze ostatnia bomba, prawnik Todda podobno zrezygnował. Według Sara, mojej znajomej z centrum handlowego, Todd próbował namówić prawnika, żeby przedstawił całą sytuację tak, jakby był ofiarą polityki centrum handlowego. Chciał twierdzić, że kierownictwo centrum handlowego specjalnie go wystawiło na porażkę, bo zazdrościli mu charyzmy. Prawnik szybko odciął się od tej sprawy. Bez reprezentacji prawnej pozew Todda utknął w martwym punkcie. Tymczasem Chad zatrudnił prawnika i podobno jest gotowy pozwać Todda za zniesławienie, jeśli ten będzie dalej naciskał. Według mojego znajomego z siłowni Chad jest w pełni przygotowany, żeby zmiażdżyć Todda zarówno w sądzie, jak i w internecie. Podsumowanie.
Pozew Todda się rozpada z powodu jego podejrzanej przeszłości i rezygnacji prawnika. Chad żyje swoim najlepszym życiem, śmiejąc się z całej sytuacji i trenując na siłowni. Amanda nadal unika mediów, ale podobno w ich małżeństwie pojawiły się napięcia. Centrum handlowe próbuje ratować swoją reputację, oficjalnie zaka przyszłym Mikołajom jakichkolwiek żartów czy komplementów wobec rodziców. Jeśli wydarzy się coś nowego, dam wam znać. Szczerze mówiąc, czuję się, jakbym oglądał na żywo telenowelę. Jeśli Netflix tego nie podchwyci, to tracą wielką okazję. T L, doktor, pozew Todda upada, internet go wyśmiewa, Chad ma się świetnie, a przeszłość Todda wychodzi na jaw, czyniąc go najmniej wesołym Mikołajem w historii. Aktualizacja czwarte. Witajcie ponownie. Wydaje mi się, że to może być ostatnia aktualizacja tej sagi, ale z taką historią nigdy nic nie wiadomo. Sprawy przybrały kolejny niespodziewany obrót, a ja jestem tutaj, by dostarczyć wam świąteczne plotki. Zaczynajmy, pamiętacie, jak Todd groził pozwem przeciwko Chadowi za napaść i szkody emocjonalne? Cóż, sprawa nawet nie dotarła do sądu. Według znajomego pracującego w lokalnym sądzie, pozew Todda został odrzucony, ponieważ, uwaga, jego prawnik błędnie złożył dokumenty. Po tym, jak prawnik zrezygnował, Todd próbował reprezentować się sam, ale tak sknocił cały proces, że sędzia nawet nie rozważył jego sprawy. To nie wszystko. Prawnik Chade, który wydaje się być prawdziwym rekinem, złożył pozew wzajemny o zniesławienie i zwrot kosztów sądowych. Todd nie pojawił się na rozprawie, więc sąd orzekł na korzyść Chade przez brak odpowiedzi. Teraz Todd jest winien Chadowi kilka tysięcy dolarów, czysta karma w najlepszym wydaniu. Chad, jak zawsze legenda, podobno powiedział po wyroku do znajomego. Wygląda na to, że w tym roku Mikołaj nie wchodzi do mojego komina. Todd i jego upadek. Po fiasku z pozwem ludzie zaczęli jeszcze głębiej kopać w przeszłości Todda. To, co znaleziono, nie wygląda dobrze. Okazuje się, że Todd miał historię zwolnień z sezonowych prac nie tylko za nieprofesjonalne zachowanie, ale także za nękanie. Pojawiło się wiele historii od byłych współpracowników, którzy twierdzą, że Todd podrywał klientów, opowiadał nieodpowiednie żarty i zachowywał się, jakby próbował dostać się do reality show. Szczególnie obciążająca była historia o tym, jak kilka lat temu, przebrany za elfa, oświadczył się przypadkowej kobiecie w środku domu towarowego. Według świadka kobieta w ogóle go nie znała i czuła się tak niekomfortowo, że musiała opuścić sklep. Internet ochrzcił go Creepy Claws, dziwny pazur, a memy nie mają końca. Mój ulubiony to przerobione zdjęcie Todda w saniach z podpisem: on widzi, kiedy cringe'ujesz. Chad jako bohater. Tymczasem Chad stał się lokalnym bohaterem. Jest znany jako facet, który uderzył Mikołaja, by bronić swojej rodziny i ludzie go za to uwielbiają.
Siłownia, do której chodzi, podobno zaczęła nazywać go Santa Slayer, pogromca Mikołaja, i nawet zrobiła dla niego specjalną koszulkę z rysunkiem Mikołaja, który zostaje powalony ciosem, a na plecach napis: Lista Chade, jeden mniej Mikołaj. Spotkałem ostatnio Chadę i Amandę w centrum handlowym, tak, odważyli się wrócić. Nie chciałem im przeszkadzać, ale Chad zauważył, że na nich patrzę i skinął mi głową. Wyglądał na zupełnie niezrażonego, a Amanda była spokojna i wyglądała na zrelaksowaną pierwszy raz od początku tego chaosu. Z tego, co słyszałem, Amanda zmieniła zdanie na temat bójki. Początkowo była zła na Chadę, ale teraz, gdy prawdziwe oblicze Todda wyszło na jaw, jest wdzięczna, że Chad zareagował. Podobno powiedziała znajomemu: lepiej być żoną kryptonitu Mikołaja niż jego celem. Centrum handlowe, Mall próbuje jak najszybciej zamknąć tę sprawę. Dodali nowe dekoracje świąteczne, w tym ogromny napis "Pokój na ziemi", co brzmi ironicznie po tym, co się wydarzyło. Wprowadzili też surowsze zasady zatrudniania sezonowych pracowników, w tym obowiązkowe sprawdzanie przeszłości i politykę zero flirtu dla osób w kostiumach. Todd i jego próba odkupienia. Todd, desperacko próbując uratować swoją reputację, opublikował na Instagramie łzawy film, w którym przeprasza za błędne odczytanie sygnałów społecznych i ogłasza, że odchodzi od aktorstwa, by skupić się na osobistym rozwoju. Film może byłby wiarygodny, gdyby nie to, że miał na sobie czapkę Mikołaja i tank top z napisem Naughty but nice, niegrzeczny, ale miły. Internet oczywiście go wyśmiał. Najpopularniejszy komentarz. Stary, jesteś jedyną osobą, która sprawia, że Grinch wygląda jak dobry facet. Na TikToku pojawiło się nawet wideo, na którym ktoś twierdzi, że widział Todda pracującego na placu z choinkami w innym mieście. Wideo pokazuje mężczyznę w czapce Mikołaja, pomagającego ludziom ładować choinki na samochody. Podpis: od Creepy Claus do popychacza choinek. Co za upadek. Podsumowanie: wygląda na to, że saga naprawdę dobiegła końca. Todd jest bankrutem w oczach internetu, Chad żyje swoim najlepszym życiem, a centrum handlowe zrobiło wszystko, by zapanować nad sytuacją. Dzieci znów mogą robić zdjęcia z Mikołajem bez ryzyka, że wybuchnie kolejna bójka. Dzięki wszystkim, którzy śledzili tę aktualizację, to była dzika podróż. Mam nadzieję, że to już koniec, ale jeśli Todd znów się gdzieś pojawi i zrobi coś równie żenującego, możecie być pewni, że wrócę z relacją. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i oby wasi Mikołajowie byli radośni, a nie flirciarscy.